Wyższa Szkoła Oficerska Sił Powietrznych została utworzona w 1925 roku w Grudziądzu jako oficerska szkoła lotnictwa. Do Dęblina zawitała 2 lata później. Skuteczne metody przygotowania kadr lotniczych potwierdziły się w najbardziej ekstremalnych, bo wojennych warunkach. Polscy piloci należeli do najlepszych i najbardziej cenionych. Swoje wysokie umiejętności potwierdzili podczas kampanii wrześniowej i w bitwie o Anglię.
Latałem 5 lat, prawda? I ja mogę tylko powiedzieć, że to, co ja zdobyłem, jeśli chodzi o technikę latania na tych myśliwskich samolotach, prawda? Różne takie historie, jak, prawda, opadanie liściem, prawda, głupstwa takie się, prawda, mówię, albo prawda, udawanie, że w korkocie, prawda, wpada, udawanie się, prawda, i tak dalej, że silnik dymi, prawda, i to wszystko ja tutaj się nauczyłem w tej szkole, ja dlatego żyję.
Absolwenci szkoły Orląt zawsze, jeśli tylko pozwala im na to czas i zdrowie, uczestniczą w szkolnych uroczystościach. Bez problemu nawiązują kontakt z młodzieżą, którą do Dęblina przyciąga fascynacja lotnictwem.
Jest to szkoła na pewno wielu wyrzeczeń, ale oddaje wszystko to, czego się później chce. To znaczy oddaje wszystkie marzenia. Daje to, że spełniają się marzenia o lataniu, o tym, że jest się oficerem Wojska Polskiego i także żołnierzem.
W szkole Orląt kształci się obecnie 238 studentów. Do ich dyspozycji jest nowoczesna baza dydaktyczna i doświadczona kadra naukowa.
Po wejściu do NATO i w etapie przygotowawczym do tego mieliśmy i mamy dużo możliwości wspólnego latania, przebywania na terytorium innych państw zachodnich, przebywania ich pilotów samolotami na naszych lotniskach. Te możliwości, te kontakty i wspólne ćwiczenia w powietrzu i w sztabach pozbyły nas kompleksów. Jesteśmy dobrze przygotowani, bez względu na to, na jakim sprzęcie latamy.
Studia w Wyższej Szkole Oficerskiej Sił Powietrznych trwają 4 lata i kończą się promocją na pierwszy stopień oficerski. Promocja tegorocznych absolwentów odbędzie się w najbliższą sobotę.